Chociaż C S a coś potrafiła zrobić, drinków nie umie.
Nie, Laszlo, już nie gram.
Ale no spokojnie, jak w kuchni jest chuj, w łóżku jest lepsza. Faktycznie jestem najebany i nie wiedziałem dlaczego. I sprawdziłem konie. I teraz tak, to pierwsze, które wypiłem, ma dwadzieścia procent, a to, które teraz piję, dwanaście procent.
Nocny drunk stream C S z mistrzem lanów.
A dzisiaj y, pięć
Uuuu.
godzin i już miałem kurwa więcej, no nie, o trzydzieści procent, bo powoli mi się odblokowuje, tam coś mówił suchar, że mi się coś odblokowuje, no nie, powolutku, bo to musi się przyzwyczaić do ilości
Ty, a co on tak ogolił głowę? Dla mnie? Co on dla mnie ogolił głowę? Co on się zakochał?
widzów. Więc no, kurwa, w szoku jestem, powiem szczerze, jak mam mieć dniówki kurwa, takie siedemset czy nawet lepiej, to kurwa, jestem porażony, kurwa, aż.
No. No to się chce streamować.
No kurwa, aż nie szkoda prądu, kurwa.
No, to jest prawda w ogóle jak coś. Że on tyle dostaje za tą ilość widzów, jaką ma tutaj. To tak wychodzi. siedemset osiemset złotych co jeden stream. Także sobie możecie to przeliczyć, ile to wychodzi. Już oficjalnie Mammon nie może powiedzieć, że jest biedny.
Dla ciebie to w ogóle jest rewelacja, nie? Bo ty czasami streamujesz po dwanaście godzin, nie?
No, po piętnaście nawet, no.
Ale no ta, bo mam na kur... takie streamy.
No, no.
No i właśnie, no i nie chciałem, nie chciałem i suchar zaczął mnie dociskać, mówił, kurwa, dawaj, za godzinę idziesz ten, kurwa, zaczął tak pierdolić, że mówię, dobra, kurwa ci będzie i w sumie kurwa nie żałuję.
Dla ciebie to jest chuj.
Mammon, kiedy na roleplay wpadasz do nas?
Ale Nor, Nor się wystraszył chyba i się słowem już nie odezwał.
No powinienem, powinienem, no nie? No nie wiem, jakoś tak, teraz te speedruny, teraz jeszcze ten turniej ma być.
Nie, teraz speedruny.
O, o. Powrót R P. Chociaż w sumie powrót R P. Będzie powrót tego. Freddy Krueger może będzie, Michael Myers. Coś tam będzie, na pewno. Na bank. Hitman może znowu będzie. Tam będzie jakiś powrót, jestem pewien. Tylko by znowu by było R P. Albo ten, Tesla. Nie wiem, czy ktoś pamięta. Samochód Tesla, że się zbuntował, sam jechał. Ciekawe, czy ktoś to pamięta. Może z sześć siedem osób max. Może wiedzieć o tym. Że jeszcze takie auto samo jechało. Było takie coś, było, było, było.
No nie.
Ale, ale łapa chodzi. Ale chodzi, frajer.
Co jest?
Kiedy na roleplay przychodzisz, Kamilek?
O, mówię właśnie, że na razie mam jeszcze turniej w Minecrafta i
Powiedział ci debilu jebany.
A ja nie słyszałem.
zaliczę.
Nie słyszałem, bez kitu.
A, okej, okej, sorka. Ostatnia pensja, jaką mam.
Dlatego k***ny ma zeza, żeby całą ją wizją objął.
Dobra, mamo klaczuje, mamo, mamo klaczuje. Cisza, cisza.
Kurwa. Dziwnie się tak kurwa, ja nie czuję tego w ogóle. Oblężenie twierdza.
Dobra, masz... Globus, Globus, masz dwóch od
dwóch.
No chłopaki są pozytywnie pierdolą, no.
Boję się.
Co kurwa?
O ja pierdolę.
Nie! Nie, wystraszyłem się, bałem. Ja strach mnie sparaliżował, kurwa.
Nie wiem, nie rozumiem tej gry już.
No tak, no kurwa mówię. O! I wychodzę.
O, o, ty!
Czemu ty...
Mamą wylewu przez nas dostanie, kurwa, tu tak pizdę piłujecie.
Ta, ja już wiekowy to przypał. Zobacz, że gość wie, że tu na kucaka idę, bo wchodzi na ławkę. To nie jest naturalne zachowanie.
Kurwa. To jeden z tych monitorów, kurwa.
Spokojnie, Machar, oddychaj mordeczko, weź sobie tam piwka pierd... jak masz jakieś.
Bez kitu idę, idę po piwko,
No kurwa, i elegancko. Ja sobie dzisiaj dwa kupiłem, jeden lager, drugi jakiś, jeszcze nie piłem.
Chris Polo?
Kur... Porter nie wypił.
Książęce i książęce. Porten i tutaj Armont jakiś. No nieźle kurwa. Zrobił sub trzydzieści w Minecrafcie i ten, Drunkstream wleciał. <laughs> Świętować. To co się stanie, jak mój rekord pobije? Nie, no to niemożliwe jest przecież. Już minęły dwa miesiące. Nie pobiję tego. Czy tam miesiąc.
Nie wypiłbym Portera nigdy chyba.
Nie, sorry, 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 sorry.
Flasha mi ktoś za...
Obity na midzie został.
Ale minął miesiąc i tak się zastanawiam, czy on realnie tego już może nie pobić. Czy to już nie jest koniec? Bo na przykład dzisiaj zrobił rekord, swój, swój rekord pobił. dwadzieścia dziewięć minut. W jakim świecie on zaoszczędzi kolejne pięć minut? Gdzie on to zmieści? Gdzie? To może być serio koniec.
Ode mnie rozlał się kawałek.
A co on tak nagle się ten schylił i tak nosem zaciągnął po biurku? O co chodzi? Co on robi?
Obity na midzie został, ode mnie rozlał się kawałek.
Nawet nie wiem, skąd dostałem, kurwa.
Nie zdążyłem.
Co on robi? Szpachluje.
Ciekawe, ciekawe.
No bo patrzą, patrzą. Zobaczcie.
Tak, i dostajesz B. Dobra.
Mam od gangi, kurwa, taki z otwiera, że...
Jest w jakiejś formie życia, kurwa, dzisiaj.
Witaj, on wygląda trochę jak po chemioterapii. Druga sprawa, cofnij film jak Mialc Lutcha i zobacz, jak go wygięło, jak Jaspera patrzy do góry X D D D.
Widziałem, widziałem, widziałem. <laughs> Widziałem. Hamcior, bardzo dziękuję.
No to co, eko?
To elegancko.
Eko, nie? Ty, bo Przecież mamy po dwa tysiące, ty.
Nie, forsujemy.
Teraz jest kasa z Kika, to może będzie kupował takie ten browce co live'a.
To eko?
To elegancko.
Eko, nie? Ty, Przecież mamy po dwa tysiące, ty.
Nie, forsujemy. Albo Dobra, to, to eko, eko, gram tylko digla.
Ej, dobre to piwko.
A się skilla.
Że jest dobry mecz.
Ty no, ty, Machar, czego ty krzyczysz? Krzyczałem ci, że flash mid.
Ale...
Nice.
Kuchnia, widziałem okno. Plantuję. Pięknie, kurwa.
Mam dla niego plan.
Na short?
Jaki?
O, tu jest
Ja zjebałem.
Cicho, cicho, kosa będzie, kosa będzie.
Mamo, kur...
Nie rób tego. Nie rób mi tego, bo ja mam digla, k***a, nie rób mi tego.
Cicho, cicho, bo nie będę słyszał go.
Cicho, cicho, cicho.
Jest, jest, pa.
O, o.
Miała być
Kurwa i chuj.
Ej, no defuję, defuję.
Ty, on wiedział.
Nie, nie defuję.
Oszukali mnie, ale dobra, macha.
Wolałem wody, wolałem wody.
Ale, ale któryś mu śmieć powiedział. Ale któryś...
Ci nie rób tak, bo jestem kurwa.
Wiedział.
Dobrze było, ale on nie wiedział, a ktoś mu info dał. Ty, za tobą był, za tobą był.
Na C T, na C T, to był smok na C T.
Też mi się tak wydaje, że to jest
Bo nie powinien tu, on nie powinien tu w ogóle spojrzeć, no nie?
Ja pierdolę.
Ja to myślałem, że mamon to kurwa tak... Ja, bo ja widziałem tylko TikTok.
No mam setę, no.
No to ufaj, no to ufaj.
No to też, kurwa, dawaj.
No,
Ej, no ale no, tak naprawdę no nic się pogramy jeszcze trochę, fajnie się gra.
Ale wiadro i walę setkę i się zżygam zaraz.
Nie, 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 wiadra nie wal, bo nic nie ustrzelisz, nie wal wiadra.
Nie, nie graj wiadra.
Nie wal wiadra, kurwa, po setce, bo to jest zły, to strzelisz, nie wal wiadra.
Nie, nie graj wiadra.
<laughs> Śmiesznie wygląda, kurwa. Ten shot jest tak zmontowany, że wygląda to tak, jakby on celowo się wywalał, żeby się napić. Specjalnie umiera, żeby kurwa <laughs> wziąć łyka piwska.
Nie wal wiadra, kurwa, po setce, bo to jest zły, to
Dawaj, normalnie, normalnie.
Miałeś pracować do piątej, streama do piątej.
Ej, normalnie ucinaj dno. Ty, Globus, Globus, masz wannę?
Będę miał. No. No mam.
O kurwa.
To nalewasz wody do wanny, człowieku, ucinasz denko w butli pięciolitrowej i zanurzasz ją.
No wiem, no ja właśnie to idę zrobić.
No to kur... jego pływania, ty.
Ja chciałbym, chciałbym zobaczyć, k***a, jak mamą z, mamą z globusem wiadro z wanny walą, kurwa.
Ty, mordo, to jest wszystko do zrealizowania, wiesz o tym.
Ale to będzie
Globus tyle lat, Globus tyle lat szukał ziomka w internecie, z którym się skopci.
Okno leży. Kurwa, side leży, side leży. Co wy robicie,
To jest ciemne piwo, może mieć nawet dziesięć procent, może go nieźle sieknąć, no zobaczymy.
kurwa?
Wszystkich zabijam, człowieku.
Ty ma hardo każdego strzelasz.
Zamknij to pizdę, człowieku, jak to mamo mnie postrzelił, kurwa.
Ja widziałem, jak Mammon wielki wypierdolił mu tubę.
Tu oglądamy.
On płacze się zaraz, kurwa.
Co to d***łeś, kurwa? Tylko tłumacz się teraz, kurwa.
Przepraszam.
No to, to się zaraz widzimy na żywo będziemy tu.
Jak wbiegłem, człowiek.
Mammon, poczuj się.
O kurwa, ja muszę.
Dwa cwedele na dole tabeli zamknął.
O, ej.
No ty kurwa!
Nie, no dobra.
Nie mogę, kurwa.
Nie, nie mogę.
Co to jest ekipa do chuj?
Ej, ja...
Ej, ale ja dostałem...
Ej, ja akurat go oglądałem, ja akurat go oglądałem.
Ej.
On mu tubę za jak se wchodził po schodach.
No, coverujcie Mamona, coverować Mamona!
Nie!
Mammon na...
No bo co to odpierdalasz? Mogę się dowiedzieć?
Ja miałem flesza, ja miałem flesza, ja miałem...
Uuu.
Nie, ej, ja miałem flesza, miałem flesza, miałem flesza, ja miałem upuszczenie w uszach.
Dobra, nie pierdol, że miałeś flesza, patrzyłem z twojej perspektywy, chuj miałeś, a nie flesza. Zajebałeś się, co prawda, ale miałeś jedną dziesiątą tego flesza.
Że cię ma...
Jeszcze ci mówię, słyszałeś gościa, ale a to odwrócił się. O, już Globik nie ogarnia, już fatka jest.
Nie, bo nie widzę, o co ci chodzi.
Jakaś Gabi, kurwa, dziwka zbroiła bombę.
A z...
Zgolił włosy i stracił smutek, tak. Bo on im dłuższe ma kolce, tym bardziej jest wkurwiony.
Zostaw Gabrysię, chłopie.
A ty co już, kurwa?
Ha?
Glina?
Gabrysia oficjalnie.
Gabi, jesteś kobieta, ma ona ta, to wyślij firanę.
Gabry, jesteś kur...
Tak.
O nie, bodyguard ją broni, ludzie, kur...
O jest, kurwa, rycerz, człowieku.
Tak, już jest. Jest.
trzydzieści sześć sekund to trwało.
Czekaj, jak to, jak to
Weź mu
O kur...
mama zawsze mówi?
napisz.
Mama zawsze klientka.
Ale jestem kurwa. No klientka, u nas się tak mówi. Ty zobacz jaki klient, zobacz jaka klientka.
Bulldog Oscar, kurwa, broń.
Zaraz sprawdzimy, która to jest ta Gabi. Zaraz będzie sprawdzana oficjalnie.
Tak się.
Ty, do niego to jak jakiś perwol, kurwa.
Będzie, będzie badana, zaraz będzie podana do badania.
Będzie obczajny sralnik.
Ja, co? Ja pierdolę, jakie perwole.
A kto powiedział, że wysłała firanę, k***a?
No właśnie!
Ty dobra, dobra, na stówę to jest kobieta, jak, jak ona ma osiemnaście komentarzy, kurwa ty.
No dobra, no.
No, u nas na stadionie tak się mówi, pokafirane, sunia.
Ale chyba świeżo osiemnaście lat skończyła, więc pewnie ma dziewiętnaście. A wiecie dlaczego? Bo zdjęcie na awatar z drinkiem wstawiła, więc się chciała pochwalić, że pije.
Ja pierdolę. Detektyw Mammon, kurwa, na tropie osiemnaście.
Co jest?
Ej, no na stówę, no po chuj se z drinkiem fotę wstawiała.
Kurwa!
Fajnie się z wami gra.
Ej, jakim chujem?
Nord, kurwa, wyje jak sarna, kurwa, nie słychać w gierce, człowieku.
No, bez kitu, ja nie mogę nic usłyszeć, słyszę jak teraz
I Machar, wypij ty se piwko kolejne.
Ale, stary...
Ty plecy, dlaczego nie powiedzieliście?
No przecież powiedział.
Co to za głos, kurwa?
No ja...
Dubbing polski, kurwa.
To nie słyszałem, to jest tak zwany modulator lordowy. To jest kurwa wbijać
Potem...
Jesteśmy w czterech na początku.
o takie tematy, kurwa, no nie? To ty, ja dlatego zawsze staram się, żeby u mnie był neutralny grunt.
No ale...
Stream to jest stream, kurwa, piłka to jest piłka, idźcie sobie tam kopać, wiesz o co chodzi.
Ale wiesz, ja, ja mnie, mnie piłka nożna w żaden sposób nie wierzy, ja nie, ja nie siedzę w tym kurwa.
No.
Ja to jest...
Nie, ja, ja to rozumiem, wiesz, ale no ko- wiesz o co chodzi, no jesteś streamerem, wiesz na czym to polega, no dla ciebie to może tu sobie pisać jeden z Legii, jeden Pogoni, a trzeci kurwa wypiździkowa, no nie, wiesz o co mi chodzi, no nie?
No. Mm. To z pogoni. <laughs> Machar wspomniany.
Ale wie, wiecie o co mi chodzi, no nie, że po prostu to jest grunt neutralny i tu powinno się
No tak, tak, tak.
Ej, dajcie jeszcze jedną, bo nie wiadomo czy on to...
szanować to, no nie? Tak, dawaj, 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 bo tam ręka oficjalnie.
Jak on se... <laughs> Jak...
Nie da się.
Ja pier...
Nie, Kasia.
Kurwo ty.
Kasia, był zakład z sucharem.
Trzy pestki, człowieku, kurwa, miałem, nawet nie widziałem.
Był zakład z sucharem, że jak przegram, to ustawiam i ustawiłem, dotrzymałem słowa.
Czemu ty do mnie strzelasz, kurwa, kuta?
Byłeś celowany i mógłbyś go
Ty, a, a,
Bo bym mnie zeskanował przez ściany.
dziabnąć.
a Gabi się toster nazywa.
No nie zeskan...
Wiadomo, że kuchnia.
Ja
<laughs> Co ty gadasz?
Tak zażartowałem.
Boże. Boże.
No nazywa się
Kasia, życzę ci wszystkiego najlepszego w te święta wielkanocne.
toster u mnie, no kurwa. No ja... Kurwa, nie piję już. To przez Machara, kurwa.
To przyznam.
Ej, dobra, nie, jak, jak może być przez Machara, jak ty chodzisz ciągle mówisz, że piwko sobie wypił?
Popierdala, stary ma... Ale stary, ale stary, mamon, mamon pierwszy mecz, tak wiesz, tak spokojny, mówi, no, nie czuję tej gry.
No wiem, też tam się.
<laughs> Mamon kolejny mecz, Machar, ty kurwa.
No bo mi zajebał, bo mi zajebał, kurwa.
Google go. Gabi, a chuj,
Pier się.
Ej, pierdolone, że akurat, ej, popierdolone to że akurat ją spotkaliśmy.
pierdol się, ale czaisz, czaisz, mamon, że to jest typiara, którą my spotkaliśmy na Irelu w Koninie i ona była tiktokerką barmanką i ona nam drinki robiła?
No, no. Jeszcze ch**e mówisz? Ja pierdolę, wstyd.
Dobra, chuj.
One robiły, tragi one tragiczne robiła te drinki, pamiętam, one były niedobre, kur...
Nie no, były straszne, szoty smakowały jak syrop na kaszel, nie?
O kurwa.
No. Ohydne to było.
O, cio R P, cio R P. Chodź, się łapiemy i się przeprosimy nawzajem.
Aj. <laughs>
Nie, nie, Laszlo, już nie gram.
Chociaż w C S a coś potrafiła zrobić, kurwa, trików nie umie.
My możemy zagrać chyba, my gramy?
Ale no spokojnie, jak w kuchni jest chuj, że w łóżku jest lepsza.
Jezus Maria, co jest?
Ej, mamą by z Gierasem, kur... siedział z tym, mamą by z Gierasem się idealnie dogada, taka...
Nie, no ja sobie żartuję, wiesz, no powiedziałeś, że chuj drinki, no drinki się robi w kuchni, tak?
Taka... No były. Albo za barem.
Albo za barem, no ale to też taka kuchnia jakby, no nie, bo jedzenie też tam jakieś serwują.
No bo zmęczony jestem, kolego, ja dzisiaj cały od, ja już, kolego, ja, ja
O, zmęczony.
Zmęczony, to jest wymówka.
streamowałem do piątej, ja streamowałem do północy zazwyczaj pięć godzin,
Da, on się wkur... Ktoś napisał, że ma zbereźne myśli. <laughs> Nie, on nie ma.
a teraz nakurwiam streamy do drugiej, do trzeciej.
Ojejku, pięć godzin streama, ja po piętnaście zapieram, jestem dziadkiem, kur...
Dobra, za mordę, <laughs> za...
Jestem dziadkiem i po piętnaście na kur...
No, ale ty...
jeszcze mógłbym ze dwoje więcej.
Ty masz lepsze geny, a ja jestem zniszczony.
Nie, no po prostu przyzwyczaiłem się do napierdalania Streamków,
No. Dobra.
Mhm.
O, ogól, ogólnie się
Przyzwyczaił się do napierdalania po dwadzieścia godzin.
poryłem, człowieku, jak Mammon powiedział o Twitchu, ja już, ja już sobie pomyślałem, czy ja coś k***ego powiedziałem.
Nie, ale, ale wiecie co? Tak jest przez tego Twitcha, że mamy kur... normalnie paranoję.
Znaczy, wiesz,
ci powiem tak, jak ja zacząłem streamować na Kiku i jak odpalałem streamy, to sprawdzałem dziesięć razy, czy mi się przy okazji na Twitchu nie odpalił, żeby...
tak,
O kur... ja tak mam. Ja tak mam akurat. Ja też tak mam. Ja, że zawsze patrzę, czy aby na pewno tam nie ma live'a, kurwa. Jakimś dziwnym cudem.
No to rzucić, nie?
No, ale ja nawet powiem wam szczerze, że ja czy tutaj, czy tam, ja i tak nie używam takich słów, bo mi nie
no.
znaczy,
chce się. Ja takich słów, jak miałem dwadzieścia, ja miałem dwadzieścia lat, to używałem takich słów. Ewentualnie na wyjeździe Suchara, co byliśmy tam przy nią, no to pierdolałem jakimś tym, bo no bo ten, ale tak to no nie wiem, już kurwa, wydaje mi się, że mój mózg się zakodował na
znaczy, Ja ci powiem tak, na, na początku po przejściu na Kika to tego było więcej i nawet na czacie.
A, ale nawet ludzie już się przyzwyczaili. Już.
On by tak dbał i szanował kobitkę, no chyba że nie byłaby dobra w łóżku lub w kuchni, przecież to jest taki gentleman.
Czym się znudziło, no nie? Bo to nowe coś
no ile można jedno i to samo p***ć w kółko, nie?
Tak, tak.
Zaproś mnie, Globus.
Ale naprawdę, no i to jest kur... naprawdę chuj to uczucie, że jednak musisz się kontrolować, ograniczyć. Ej, słuchajcie, moja koleżanka dostała perma na Twitchu teraz, no nie? Wczoraj. Wiecie za co?
No.
Ma name. Wiecie jaki name ma?
No. Jaki ma name?
B C W I L A. I ona miała ten name przez osiem lat. Tak, Becwila, Becwila po prostu.
Aha.
Nie wiem czemu, po prostu. I ona dostała za to perma. To oni są k***a, jacyś dziwni. No stary, po siedmiu latach nagle jej permują k***a name. A ona to nawet nie jest żaden C-word ani nic. Po prostu Becwila. Po prostu ona miała taki name. Ja kiedyś mi tłumaczyła, co to ten, a nie wiem o co chodziło, no nie. Ale no, ale no kur... ktoś perma komuś wypierdol, to jest naprawdę słabo. Cześć Wajzerek, siema, jak tam na Kiku? Ty zajebiście. Miałem siedemset złotych dniówki, dzisiaj widziałem, że będę miał z dziewięćset tysiąc, kurwa, za pięć godzin już miałem.
Słuchasz.
Ale jaja co? I on mówi prawdę. Jeden stream siedemset, drugi tysiąc, jest.
A teraz nie wiem,
I teraz to może być ciekawe. To długo nie zajmie, sprawdźcie sobie, ile to jest na przykład te siedemset razy tam trzydzieści albo tysiąc razy trzydzieści. Ile będzie Mammon miał kasy? Co on zrobi z tą kasą? To mnie ciekawi, k***a. Bo jak miał te tam, tak mi się wydaje, cztery pięć tysięcy na Twitchu, to co teraz robi z tą kasą z Kika? Co zrobi? Czy wyje Yy, w sensie, że wyzeruje całą tą kasę. Czy będzie kupował jakieś może pakiety już tych koszulek z temu? Co on tam kur... kupi? Co on kupi? Na Lola? No, no kurwa, zobaczymy, zobaczymy.
Dobrze, słuchaj, mówi, że miał po półtora koła dziennie.
Zgaśniesz po tej? Nie, no to ty stary, kur...
Zbieramy na chuj widzowie, albo będziemy zbierać i będziemy robić jakieś dobre
To może nie, no ale jutro do czwartek normalnie siedzę.
Nie no, do ludzie, skończymy C S a
kurwa uczynki ludziom,
Czwartek nawet siedzę,
człowieku o trzeciej.
zobaczymy.
kurwa.
Nie wiem, no. Drugie piwo wypiłem na...
No.
A, myślałem, że ten, że, że komputer ci laguje.
Nie, żartuję, nie najebałem się, ale, ale ty, no jestem lekko...
No nie no jest stary.
Kurwa, będę kłamał, jestem lekko najebany.
Stary, ja ostatnio piłem jedno piwo, ja nie wiedziałem, czemu piję alkohol.
Kurwa, ty, ile to ma procent, to co wypiłem wcześniej?
Wypiłem jedno piwo bara i się kurwa najpałem na słońcu, jak siedziałem, kurwa.
O kurwa, ja nie wiem.
Na, na słońcu to jest pizda ogólnie.
A ja też rzadko piję piwo, też rzadko piję alkohol.
<laughs> Jak sobie wypijesz browar.
Ale ogólnie na pewno na słońcu.
Ale ja, te, ja ostatnio byłem na
Dobra, wiesz.
Ej,
mieście,
Normalnie czuję.
ej, słuchajcie, słuchajcie akcji.
trzy wypiłem i też nie
Tak.
Kupiłem sobie tylko dwa piwka, no nie?
No.
Jedno, które kupiłem, to jest Porter Książęce, a drugie to jest Książęcy Czerwony Lager.
Dawajcie B. Hmm?
Faktycznie jestem na i nie wiedziałem dlaczego. I sprawdziłem konie. I teraz tak, to pierwsze, które wypiłem, ma dwadzieścia procent, a to, które teraz piję, dwanaście procent.
Kurwa.
No kurwa.
Nie, to dobre.
dwadzieścia procent piwo. <laughs>
Ja nie wiedziałem, że tak...
Tylko najebany.
Ja nie wiedziałem, że to,
Co to kurwa za piwo jest?
to takie mocne jest, kurwa, ty. Mocne jest, ty.
Tutaj macie swój kącik.
Ale zjebałem, nie sprawdziłem dobrze tego.
Nie możecie skitrać.
Śmieć, śmieć ci mówi dwadzieścia niemożliwe.
Dobra, gram z Diglem. Plecy mnie kurwa bolą.
Zobacz, śmieciu. Ile jest procent napisane, śmieciu.
Plecy lekutko.
Zakłamany.
Ekstra dwadzieścia procent.
Ile jest procent śmieciu?
To nie jest alkohol. <laughs> Masz śmieciu jebany, ile procent? <laughs>
Zakłamany.
Ekstra dwadzieścia, alkohol jest osiem.
Działa mi streamili na Kicku.
Ile jest kurwa procent śmieciu?
No właśnie mi się wyświetla na czacie, ale tak to to nie.
To zaraz wam
Ale nie
A co do tej zmiany u niego, bo ty mówisz, że on może będzie kupował sobie jakieś piwka i tak dalej, ja daję swoją predykcję. Tu, tu, tutaj teraz gadamy do widzów, że predykcja, co zrobi z kasą z Kika, bo będzie miał kupę kasy. Jaką dniówkę ma siedemset albo tysiąc. W co wierzę, bo też są podobne wyniki. Yy, w niedługim czasie zobaczymy sporą ilość useless gadżetów i pierdół. Będą koszulki i bluzy ze sklepów reklamowanych na Instagramie, które mają pięćset procent narzutu. Będzie coś związanego z dietą. Ja stawiam, że on kupi Thermomixa. Dobra teoria, zobaczymy.
Mi się wydaje, że jak on na przykład wlazł w Valoranta i tam jakiś pakiet mu wyskoczył i kurwa tak mu to, to jest taka kontrola umysłu, od razu kupował, to teraz jeszcze bardziej będzie takie coś robił. Odpala Lola, coś mu wyskoczy na środku ekranu. Odpala Valoranta, coś wyskoczy. Od razu. Wszystko kurwa teraz kupi. Wszystko.
Wam pokażę, ty, ja nie wiedziałem.
Jak to tam wygląda.
Dlatego tak mnie kopnęło to, ty.
Jeden na do prawej.
Dla... Ja nie wiedziałem, ty. Nie wiem se, bo fajnie se wyglądało.
Short masz.
Ja nie wiedziałem.
Siema Tubson, powiedz mi tak szczerze, co o tym myślisz? Obejrzałem wczoraj ciekawy przypadek Benjamina Buttona. Myślisz, że Mammon może być takim przypadkiem dzieckiem urodzonym w ciele starca? I fizycznie będzie młodniał, a umysłowo się starzał?
Fizycznie młodniał, a psychicznie się starzał. Hmm. Nie wiem. Szczerze nie wiem. Chyba na odwrót, kurwa. <laughs> Chyba na odwrót. On będzie coraz starzej wyglądał, a w głowie będzie coraz młodszy. Tak, tak, tak. Na dole półeczki, tutaj. Kurwa, jakby to pokazać. Tu. Tu jest Gon. Tu jest Charmander i Raczek Radek. Tu jest Anioł z Isaaca. Tu jest Tainted Isaac. Tu jest kula grypsu, a tu drzewko różowe. Na samej górze.
Teraz dopiero tak mi jeba.
Nie.
Ty, no zobacz.
Nie. Jest.
dwadzieścia procent. Nie wiedziałem, kurwa.
Do okna skocz.
Ja nie wiedział, że to dwadzieścia procent.
Tam jest alkohol na końcu.
Piję, bo fajna butelka, książęce, ładnie wygląda, ty, tam osiem blach, mówię, uuu, fajnie, dawaj, to ty porter, mm. Oglądałem kiedyś tego, jak on ma, kopyra. I ono ty...
Tam alkohol był osiem procent na końcu. Było widać alkohol.
Mówię, kurwa, jest to.
Git i tak.
Cześć, Nightwest, siema.
Swędź mi kur... chuj.
Przecież on rok temu, w porównaniu z nim dzisiejszym, to on wyglądał jak młody Bóg. On przecież ma szyję jak Mike Tyson. Grubaśną taką. On się w kciuka zamienia.
Plecy.
Oj, Kasia.
Znowu cię swędzi?
Nie, nie wiedział, Kasia, że ty taka śliczna.
Co?
Znowu cię chuj swędzi?
Ty, Granty, chcesz się pośmiać? Ty, Granty, chcesz się kurwa pośmiać? Będziesz się brechtał, tylko powiedz, że chcesz. Z widzami, od razu content na dzień dobry.
Co tam, Mammon? Bo tu mówisz, mówisz do mnie na streamie, to piję.
O, ty, ty, no, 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 ty spójrz na streama, no nie?
No patrzę, patrzę.
Wypiłem dwa piwa, no nie?
No, no, no.
Zobacz to piwo, ile ma procent.
To jest dwadzieścia, czy mi się wydaje?
No.
Ale to chyba jest jakiś... To jest ekstra chyba dwadzieścia.
A drugie dwanaście. No ja nie wiedziałem, no one takie mocne.
<laughs> Dalej, kur...
Ja kupiłem sobie dwa piwa, bo fajnie wyglądają i mówię, coś najebane nagle jestem, ty.
Ale to jest chyba ekstrakt dwadzieścia osiem procent alkoholu. Bo tam jest ten. Ja ci, ja ci, ja ci paczkomatem raciborskie wyślę, jak będę, jak będę u familii na Śląsku.
Zaraz ci
Ja ci wyślę, ja ci wyślę raciborskie na testa.
Ty, no osiem procent.
I co, kurwa, i co?
W sumie to nigdy nawet w F jeden nie grałem, powiem szczerze, nawet kierownicy ja miałem kiedyś od Lukiego kupić kierownicę, a ta kierownica jakąś historię w ogóle miała, że najpierw miał, najpierw chyba miał ją Suchar, potem miał ją Xayoo, potem Luki wziął i potem
Ale nie przeprosił widza, został zjechany, że nie ma racji, dwadzieścia procent ma alkoholu.
miałem ja mieć i w końcu nie kupiłem jej. W końcu mi coś od kaski nie kupiłem. Ale muszę kupić kierownicę, bo to fajny efekt, bo mam tego E T S-a, kurwa, tyle lat i kurwa
E T S u Mamona. O kurwa. O kurwa. Zobaczymy.
pojeździłby w to trochę. Już po tylu godzinach, no.
Już bym się najchętniej, <laughs> już bym się najchętniej położył, kurwa, i sobie TikToki pooglądał.
Ale też mnie te rolki
Na singlu? Kurwa, będę mu spamować, żeby on wlazł na serwer. Jaki singiel? To co, co to za gra jest singiel? Bez sensu.
wkręcają, tyle że ja nie TikToki, bo na TikTokach, ej, no, bo na TikToka jak wchodziłem, to koleżanka mo moja jakaś tam, znaczy widzka koleżanka taka, co mi się ten fajnie zagadało, no, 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 yy, coś tam sobie odpalała i potem mi zaczął algorytm dawać jakieś świnie, co cały czas malują.
Instagramy. No, na luz, no, koleżanka po prostu, no.
I ja tapujemy, tapujemy. Jak ja zacząłem czytać, one tapujemy, tapujemy, klienta mówi, no, wyjmuje właśnie kuta Majtek i tapuje telefon, no, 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 tapujemy, tapujemy, mówię, ja pierdolę,
No,
Ciekawi mnie, jaką główną na TikToku ma Mammon. Ciekawe, kurwa. Co tam mu algorytm dobrał? Bardzo mnie to ciekawi.
co tam jest, ty? I tak jakoś mi się algorytm wypierdala, że mi cały czas klienci daje, co mordy malują, no nie? I jakoś tak mi się
On mówi, że cały czas mu dają jakieś kobitki. No ciekawe dlaczego, bo wcale nie ogląda.
odechciało tego TikToka oglądać.
no, no. No,
Dobry humorek, bo piwka wypiję. Ale, ale na tych Instagramach to mi się rolki wyświetlają ciekawe.
nie no, TikTok to jest ost, o, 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 ostre uniwersum jest na TikToku.
No, no, no jest, jest. Nieraz tam widzę u kogoś. Ja to się boję te TikToki oglądać na live, kurwa, no nie? Tam nie wiesz.
No, czasami się coś może wyświetlić ogólnie.
No, no, dlatego ja to nie ryzykuję, wiesz. To mówię, content dobry, kurwa, wyzwania kondomów, nie musi być TikToków, kurwa.
Ściszę grę, coś tam. Wiadomo, no nie mam kiedy nawet pogadać z gościem, który chce robić szoty, bo śpię, k***a, gram. Śpię, gram. Widz, jaki kochany ty, dał mi k***a trade'a na k***a paralizator, żeby prądu nie było szkoda.
Dobre.
To dobre,
To akurat dobre, no. Smakówka, no te zaraz opierdolę jakieś bułeczki, k***a. Ty kur... z buwo, chuj. Ta co mi napisała Łajza z Buwowa, ty. Nie, no zawijam w kimkę chyba, wiesz?
Najlepsza mina odcinka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. <laughs> Jak on tu wygląda na tym ósmym miejscu, jaki żul. Co jest? Na tym ósmym jak wygląda. Co jest kurwa? Jaki żul. Rasowy. O kurwa. trzy i osiem moim zdaniem jest mocne. trzy i osiem. Nie wiem, które jest najlepsze. Chyba osiem, chyba osiem. Ta, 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 ta.